Słuchajcie, ostatni. <laughs> Kolejne nagranie szybciutko, póki te... Znowu się rozgadałem, znowu mi tam się urwało poprzednie nagranie, poprzedni odcinek, ale teraz szybko kończę, żeby te farbki naprawdę... Jednak te akryle schną i schną, ale jeszcze coś tam z nich wyduszę. Słuchajcie, skończyłem na tym, na moich tezach i moich... Jak to powiedzieć... Ale no kurczę, nie przedstawiłem się. Adam Razik, to jestem ja, Adam Razik. Jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku. Teraz kończę ten obrazek. Szybciutko zrobię jeszcze parę tutaj kresek podkreślić, żeby podkreślić ten... Podkreślić tutaj nawet trochę za grubo chyba pojechałem z tym. Ale wracając do mojego opowiadania o tym, co jest ważne w tym malowaniu. Czyli nie napinać się, nie oczekiwać tego rezultatu od razu, robić to często, systematycznie. Robić, nie oczekiwać właśnie, że to od razu namalujecie dzieło sztuki, ale robić to właśnie w miarę systematycznie, siadać do malowania obrazów tam, jakoś tam się pozytywnie nastrajając, żeby to nie było dla was jakąś męką i robieniem tego wbrew sobie, czyli wtedy, kiedy macie, dobrze się nastroicie, dobrze jakoś tam, to wtedy to róbcie, a nie... To ma generalnie w wszystkich działaniach takich, których działamy z pasją, kiedy robimy coś, po prostu robimy to, co kochamy, to, co lubimy, tak? Jeżeli teraz chciałabyś to, czy chciałbyś to zrobić bez tego zaangażowania, takiego radosnego podejścia do tego, no to tam wiecie, to tam możesz to sobie robić i jak to macie iść jak pod grudzie i macie to sprawiać jakiś tam problem, to sobie lepiej odpuść i weź się za co innego, także to też nie jest tak, że każdy, chociaż ja uważam, że każdy może malować. I pokażę wam parę tych tematów i zrobię też taki w tym taki poradnik tego, jak to zrobić. Po prostu niektórzy ludzie sobie wmawiają, że po prostu to jest tak, jak oni się albo się mają taki lęk przed tym, bo przed jakimś, nie wiem, śmiesznością, bo co, jak złe plamy położysz na tym, to co, będziesz śmieszna czy śmieszny, że co, dlaczego masz stwierdzić, że ci to nie wyjdzie? Ludzie się nie boją się tego, że to nie jest jakaś umiejętność, jak może widzicie nawet w telewizji, czy gdzieś tam w jakichś tych, czytacie, że nie wiem, ludzie dają zwierzętom, zwierzęta malują obrazy, jakieś małpy, słonie, krokodyle to nie widziałem, ale koń malujący, konia widziałem, słonia trąbą jakoś tam wymachiwał i coś tam, jakieś plamy kładł na ten i to później sprzedają to za ten. Dlaczego wy nie potraficie? To co, człowiek jest gorszy od konia, czy od jakiegoś słonia, czy innej małpy? No dajcie spokój, no.
To nie jest jakaś wiedza tajemna, tak jak już wcześniej powiedziałem i któryś nawet z odcinków tak nazwałem niedawnych. Także to nie ma się co tutaj oszukiwać, po prostu to może robić każdy i tego jestem zdania i dlatego będę was do tego zachęcał. Czyli tak, nie napinać się, nie ten, robić to z przyjemnością, robić to systematycznie, nie oczekiwać rezultatu, że od razu malujecie dzieła sztuki, czyli nie napinać się, nie oczekiwać rezultatu, robić to systematycznie, robić to z przyjemnością, z radością, żeby po prostu się dobrze nastroić przed tym robieniem. No i zmieniać, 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 zmieniać technikę, zmieniać tematy. Z techniką to jest tak, że na przykład tak jak z malowaniem to jest na przykład, ja lubię na przykład słodycze, staram się, wszystkim mówię, że najlepszym słodyczem, który lubię, to jest kotlet schabowy, ale kurczę, no nieraz tam ciastka czy coś leży na stole, to po prostu nie potrafię się oprzeć, a ptasie mleczko na przykład kocham. I to jest tak, na przykład kochasz ptasie mleczko, lubisz ptasie mleczko, to niezależnie od tego, jakie ono jest, czy ono jest cytrynowe, czy waniliowe, czy tam jakieś wanilinowe, czy jakieś czekoladowe, czy inne, to kochasz to, bo to jest fajne, fajna ta masa w środku, taka jest ta czekoladka i tak dalej. I teraz ciągle kochasz to ptasie mleczko, tak? Ale jest i cytrynowe smakuje, i waniliowe ci smakuje, i jakieś tam śmietankowe, i jeszcze inne. Także to jest tak samo z tym, no. Jest inny ma smak cytrynowy, inny ma waniliowe, tam jakieś malinowe. Tak samo jest z tym. Inne jest olejne, inne jest akrylowe, inne jest ten, jeszcze tam malowane na jedwabiu, inne jest, inno ma ten, ale sama czynność, sama pasja jest ta sama, malowanie, tak? Maluję, maluję, maluję. Czy one pachną, czy pachną farby terpentyną, czy tam muszę teraz czy ja użyć tej terpentyny balsamicznej, która jest, że tak powiem, no ach, słodka, a niektórzy powiedzą, no nie no, lubię malować, ale nie mogę znieść tego zapachu, nie będę dlatego malowała, czy malował olejami, ale chcę malować akrylami. Mogę ci też, nawet pokażę wam, kurczę, teraz nie przyniosłem, ale muszę wam, będę wam, na pewno to się pojawi. Na przykład jest terpentyna pomarańczowa, o zapachu pomarańczowym, ale czy jakieś są zapachowe terpentyny, a są też bezzapachowe terpentyny. Tak samo jest z tym. No i po prostu, i tak wracając do tego, do tematu. Kochasz malować, tak samo jest z każdym innym tym, no. Lubię, generalnie na przykład lubię sport, ale lubię jeździć na rowerze, lubię pobiegać, lubię tam, nie wiem, pływać latem. Lubię, tak? Lubię się ruszać, lubię zdrowy tryb życia, no to kocham to, no to wiecie, no lubię na rowerze pojeździć, lubię pobiegać, lubię pograć w piłkę, lubię w siatkówkę pograć, bardzo lubię, kocham, to jest mój ukochany sport, siatkówka, no tak to jest, no. I tak to jest z malowaniem, no. Ale się wygadałem na temat tego. Teraz biorę pędzelek i jadę z tym światem, czyli dalej biorę moje farbki, które mam już prawie poprzesychane. Będę tutaj teraz nakładał, żeby ten obraz się zrobił ciekawszy, czyli po prostu bardzo teraz jest trudno, bo niektóre fragmenty już są no, nałożone tym, założone są, że tak powiem, no, Są czarne, tak? Dlatego będzie bardzo trudno, szczególnie to właśnie jest widoczne w technice akrylowej, że to bardzo trudno jest nieraz to pokryć, żeby to ładnie tam się ten kolor, on jest zawsze jakiś taki przybrudzony później będzie, tak? Ale staram się to robić, o, zmieniać kolor, nakładać sobie te kolory gdzieś, robić tego obrazka. Oczywiście ten witraż, on, ja go będę budował w jakiejś tam skali, to nie będzie takie, wiecie, że ja będę teraz na chybił trafił. To wysmakowanie tego, co teraz robimy, co robię, to mówi o waszej jakiejś takiej estetyce, tak? Później zobaczycie na przykład, jak na przykład byście sobie ten sam temat zrobili sami, to zobaczycie, w którym miejscu, oczywiście jeżeli będziecie powtarzać paletą tą samą jakoś tam budować, którą ja to robię, czyli na przykład jakieś te żółcie, jakiś tam zieleń podobny i tak dalej, no to podobny efekt uzyskacie, chociaż nie będą te plamy. Tak samo jest z takim, to jest tak samo jak malujesz na przykład kopię, czy tam prawie kopię, taką według na przykład, o, na przykład namalujesz irysy Van Gogha, czy tam jakieś słoneczniki Van Gogha, ale nie musisz dokładnie listek w listek tych irysów tam wymalować, tylko sam charakter liścia, sam charakter kwiatu, żeby był podobny i kolorystyka, tak? I już jest w konwencji takiego Van Gogha, czyli od razu można jeszcze jak jest taką manierą, czy tam taką stylistyką, taką stylizacją malowane, czyli taką jakąś tam grubszą, tym impasto, tam troszeczkę tą farbą tak grubiej nakładaną, tak pod pędzlem, żeby to było widać, ten ruchy pędzla i te ślady pędzla, to wiecie, to od razu jest kojarzone, że to jest jakoś inspirowane właśnie na przykład Van Gogiem i każdy tam jakiś ktoś, kto zna obrazy Van Gogha, kto wie tam coś na temat tych obrazów, no to powie, o, to jest na pewno jakieś tam inspirowane, czy tam w konwencji właśnie Van Gogha. Tak samo jest z tym. Jeżeli tu użyjesz jakiejś takiej stylistyki, kolorystyki, no to musisz jakąś tam swoją odnaleźć w tym, tak? Jakąś tam tą i tym się bawić, żeby to nie było jakoś tam. No i popatrzcie, tutaj ograniczę sobie paletę do jakichś właśnie odcieni. Zaraz jeszcze użyję tych moich kolorów metalicznych, żeby tutaj się tam pobawić w to zupełnie już ostro. <laughs> Na całość pójść. Już teraz nie wiem, kurczę, spodobało mi się to i żeby teraz mi to nie zostało, że w każdym obrazie będę teraz używał farb metalicznych. Ale dlaczego nie? Jak skoro będzie to jakiś fajny efekt da, to może to jest moja jakaś tam domena, że akryle będą właśnie z tym malowane. Jeszcze jak do tego dołożę tego metalu takiej w czystej formie, czyli tego szlagmetalu jakiegoś jeszcze oksydowanego, jakieś tam się pojawią, wiecie, tam jakieś te... O, popatrzcie, teraz tutaj sobie zbuduję, widzę, tu fajnie zaczyna świecić i tu zrobię sobie taki moment, owszem, będę zmieniał kolorystykę, ale będę też jakiś tam starał się rozświetlać niektóre miejsca, że tam więcej tego światła, więcej jakichś, o, tutaj odcieni takich jasnych, tak? Tu już jakiś niebieski wchodzi, ale zaraz spróbuję go złamać z tym i zrobić też taki odcień niebieskiego. Tu jakaś gruba ta gruda farby została. No ale to niech to rozsmarowałem to jakoś. O, i właśnie w ten sposób sobie maluję. I cały czas sobie ten wypełniam tym kolorem. I jakiś tu buduję mój świat tego witrażu, który coraz będzie fajniejszy, bo on, niektóre już plamy będę dwukrotnie nakładał, inne, wiecie, będą, o, i po prostu gdzieś tu jeszcze tam dodam więcej tego światła. Mam dużo bieli na tym, dużo mi bieli zostanie, kurczę, żeby to mi, zaraz mi to wszystko poprzysycha, ale o, gdzieś, tak jak to mówię, no, zazwyczaj w tych moich nagraniach, kiedy opowiadałem wam o tym, a tu światełko, tu światełko i tutaj i już jest fajnie. I tak samo będzie z tym, o. Tu jakąś czerwienią gdzieś taką rozświetloną. Ona gdzieś tu się pojawia. Może mi jakiś, wiecie, możecie jakiś kształt tam, jakąś treść tam zawrzeć, tak? Pod tymi kolorami, pod tym powiedzmy umownie tymi szkiełkami tego witrażu, który tutaj teraz malujemy, no bo już teraz, że tak powiem, nie ma odwołania, to już teraz robimy, że tak powiem, witraż, tak? No to już jest to jakoś czytelne, tak? Przez sam i układ tych linii i charakter tych, no, jakieś kształty, te plamki obrysowane jakimś tam kształtem ciemnym, to od razu się to z tym nam kojarzy, tak? O, i tutaj parę jeszcze takich rozświetleń, o, tutaj tego światła też trochę. No i całkiem fajnie się tu to robi. Tu mam jeszcze, o, już się kożuszek zrobił na żółtej cytrynowej. Ją też wykorzystam gdzieś tu, pododaję takich światełek drobniejszych, o tutaj. Niech tu się gdzieś tam, to może też jakąś szpachlę może wezmę, chociaż te niektóre ślady fajnie wyglądają, bo je tam poprzecieram i będzie to też. Jeszcze teraz wezmę za chwilę tych farb metalicznych i też tam nie wiem, czy to jest i tak nie jest interesujące w tym wydaniu, a jeszcze tam, no ale niech to w tym właśnie, <laughs> o czym wam powiedziałem, że nie musisz, masz się tym bawić, masz próbować, to ma być doświadczenie kolejne i nagle się okazuje, że o, dlaczego ja wcześniej tak tego nie robiłem.
Przecież to jest całkiem, całkiem okej. Całkiem fajne. No i tak to od plamki do plamki. Teraz może zmienię troszkę, mam tutaj jakiś odcień. Jeszcze jakiś mam pędzel, mam tu jakieś czyste pędzelki. O, jeszcze taki sobie wezmę pędzelek czysty, węższy i zrobię ten odcień. No to już prawie suchutkie te niebieskości moje. O, tu biała się. Jest tam, w ogóle chciałem wam powiedzieć, jak malowałem ostatnio farbami olejnymi i taką używałem biel szybko schnącą właśnie firmy Renesans. Muszę tam przy okazji wam to pokazać jeszcze raz. Naprawdę bardzo szybko schnie. Teraz doświadczyłem tego, że ten obrazki, które tam używałem tej bieli, to w tych fragmentach, gdzie tam tej bieli wykorzystywałem, bądź też prawie tą bielą jakoś tam momenty jakieś są potraktowane, to bardzo, bardzo szybciutko to przesychało. Także tak to też chciałem się tym z wami, ale to teraz maluję akrylem, to już nie będę tutaj wam głowy zawracał tym. O. I teraz tu gdzieś te miejsca przechodzą z tych niebieskości. Teraz znowu troszeczkę z tymi niebieskościami i zieleniami popracuję. Tutaj pododaję, o, takich zieleni, chociaż może tych zieleni jest już tutaj nadto, to może wezmę, no i tutaj zbyt ciemne, zbyt... Tu pamiętajcie, że tu zaraz będzie niedługo się pojawi coś, co was zaskoczy tutaj w tym miejscu, ale na razie sobie zbuduję cały ten 3/4 tego obrazu, a później na koniec jeszcze dodam ten element, który zwieńczy dzieło, który będzie taką kropką nad i, który opowie już dokumentnie o tym, co ten obraz do końca będzie przedstawiał, będzie tutaj, o czym on będzie opowiadał. To już dodam, po prostu dodam mu treści. Na razie teraz się bawię i na razie nie myślę o tym, żeby tam... Ale to też nie będzie takie, wiecie, spektakularne jakieś, ale mam nadzieję, że to wyjdzie coś ciekawego z tego, że to nie będzie w jakiś tam sposób. O, i tu troszeczkę zaraz przejdę z tej zieleni do tych farb, trochę dodam tych właśnie metalicznych kolorów. O, i tu gdzieś już poprzechodzę w tę fazę, z tym. Chyba zaraz wezmę też troszeczkę szpaklą popracuję. O, i tu mam trochę taki właśnie, o, z tą zielenią pododaję tego złota do tego. Gdzieś znowu w pewnych miejscach gdzieś mi się zgubi ten rysunek, ale w następnym jeszcze tam podejściu też go wzmocnię, poprawię. O, niech tutaj może tak zabrzmi. Na takim dużym kawałku tam jeszcze troszkę dodam, a może takiej miedzi w narożniku i tu też później jeszcze pododaję, pozmieniam to, o, i tu. Także teraz trochę takiej zabawy, że tak powiem, A pędzel, ten pędzel, palec też maluję. Tu trochę przyjechałem, to niech to, o tutaj w tym miejscu, trochę tym ciemniejszym. <clears throat> I proszę, i już się, o tutaj też pododaję takich linii. Tu też wjadę z tym ciemnym kształtem. Później jeszcze tam poprawiam sobie te i tutaj jak szpachą, to mam nadzieję, zresztą tutaj będzie niespodzianka, to to miejsce nie musi być tak wymalowane. Ok, i jeszcze tutaj poużywam tych metalu tego. Pododaję, o. Nie wiem, czy nie będzie zbyt monotonny, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że fajnie to się wszystko poukłada. O. Poukłada. Tu się to, ten kolor się z jakimś złotem tutaj poprzecieram. Tutaj już z tego witrażu przechodzę w jakiś taki bardziej tą, no, mozaikę niż witraż. O, już takim wygubię te kształty tych linii, że to już takie będzie, wiecie, tylko w tym odniesieniu. No są, to nie może być po prostu wyrysowane, to musi być takie swobodne, no, nie może być zbyt właśnie wyrysowane. O, i tu gdzieś pododaję plamek, o, one mi wzbogacą, tutaj brakowało tego. Oczywiście tam gdzieś, może tutaj się później to, jeszcze z tym, co tutaj się pojawi, to będzie kłócić, no ale na razie niech to jest. Czy to będzie zasłonięte przez to może, już może zdradzę tajemnicę, ale niech to na razie, jak to mówią, niech zabawa trwa. To ma was cieszyć, to ma was bawić, to ma być fajne. Teraz wezmę większą płaszczyznę, zrobię.